Witam wszystkich bardzo serdecznie, już drugim z kolei moich pierwszych odcinków pod tytułem Minecraftowy Mordor. No i dzisiaj zajmiemy się kopaniem sobie sypialni, tak jakby. Już tutaj trochę zacząłem. Oczywiście potem po nagraniu filmiku w ogóle tutaj nic nie robiłem, więc nie będzie to jakieś cudo świata. Okej. Nie, pierdolę, to ja się tak nie będę bawił, kurwa. Drewnianym kilofem to jest wstyd. Kamiennym to jest już power jakiś. Mhm. Mhm. Bardzo byłbym szczęśliwy, jakby już ta noc minęła. To bym se poszedł coś kobla trochę. A kobla mam, spoko. <clears throat> I drewno przede wszystkim, bo drewno mam w cholerę mało. Mm, tu będzie wejście w ogóle. Tutaj gdzieś sobie zrobię. Okej. Mamy węgiel, mamy pochodnie. Początek nawet dobry. Noc. O, głupie lagi. Dobra, kopiemy dalej. Sypialnia chcę mieć przyzwoitą. A, no właśnie. Wełna. Uuu, to najtrudniej będzie znaleźć teraz. Ale co tam? Zapiszę się kordy. Się nie zgubi. A przydałoby się coś wszamać. A, i oczywiście skrzyneczkę. Nie będę wszystkiego ciągle ze sobą nosił. Oj, co ja robię?
A i te, te znaczki, które tu widzicie, to jest właśnie ten mod, co sobie wgrałem. Inventory Tweaks. Kolega mi go polecił, jest bardzo fajny, bo może nam układać w różny sposób itemki. Ja przebiorę ten w kształcie Z. Chociaż nie wiem, dobra, tak jest dobrze. Ale mnie wkurwia ten pająk. Nie, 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 nie rób tak, nie rób tak, nie rób tak. Przed chwilą, znaczy przed chwilą, jeszcze przed nagrywaniem filmu, Creeper mi tu wyskoczył, zaczął, zaczął syczeć. Już myślałem, że będzie po moim domku, ale w porę zamurowałem. Ok, jeszcze tutaj trzeba troszkę powiększyć. Pyk, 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 pyk. Dzisiaj powinien być trochę żwawszy yy, odcinek. Ponieważ wczoraj, jak nagrywałem, to już była godzina dziewiętnasta. O, żelazo. No, mniejsza. Była godzina dziewiętnasta, już nie miałem takiego zapału i nie chciało mi się odpierdalać Bóg wie czego. No więc dzisiaj będzie trochę fajniej. Mam nadzieję. Okej, to się zamuruje. Jeszcze węgielek. Ale zaraz wyjdę i po prostu jebnę tego pająka, bo już nie wytrzymam. Muzyczka się kończy, więc już chyba nawet nie będzie no, nocy. Teraz pójdę, zobaczę. No, dobrze zgadłem. Okej, na wszelki wypadek wyposażę się w mieczyk. Patyczki, patyczki. Kurwa, miałem cztery. A, znowu.
<laughs> Mieczyk, tu mamy trochę żelaza, możemy sobie przepalić. Ok, wszystko tutaj powkładam. Łopata, kilof się przyda. Mieczyk tym bardziej. Dwa stejki na drogę. I jedziemy. O ty jebany skurwysynu. No chodź, fight. Fight. Najbardziej nie lubię pająków, bo one... O kurwa! Haha, jestem szybszy! Chciałby cię w dupę, skurwysynu. Oh yeah. Dobra, to tam się najwyżej potem połata. O, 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 łopata, łopata, łopata. Potrzebna. Okej. A wejście by tak ładnie wyglądało. Szczerze mówiąc, z tej strony. O tutaj. <coughs> Boga, muszę powiększyć ten domek. Dobra, mamy pięć żelaza. Nam nie jest potrzebna łopata. Ok, piesek na szkło. No i najbardziej nie lubię takich sytuacji. Gdzie przypadkowo no jadę na zasłaniający klocek piachu. No dwadzieścia trzy starczy, będę robił szyby. Więc trochę mniej będę potrzebował. Żelazo wezmę. Węgiel, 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 węgiel. Właśnie najfajniej to jest znaleźć na początku gry węgiel. Bo jak cholera jasna są potrzebne. Okej, to mogę sobie zostawić, to sobie potem wędkę. Chociaż nie, potrzebne jest trzy pajęczyny na zrobienie wędki. To sobie zrobię potem. Cześć krówka. Chodź, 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 chodź. Zetniemy drzewo. Myślałem, że tak zawsze teraz wypadają sadzonki. Mhm. O shit.
Cheater. On ma aima, ja nie wychodzę do niego. Chociaż... Jebać to. Suko. No i będziemy mieć mączkę kostną. Hehe. O kurna, stopera nie włączyłem. Ale nagrywam już tak mniej więcej pięć minut. Choć dzisiejszy odcinek będzie krótki. Dobra. Bo potem się nie będzie chciał na YouTube'a wrzucić. Chyba że trochę więcej teraz dłuższe filmiki mogę nagrywać i wrzucać. O, jeszcze zetnę brzuskę. Mm, mm. Dobra, mniejsza z tym. Potrzebne są owce. A na owce to potrzebne jest dwa żelaza i nożyczki. I resztę sobie zaoszczędzę na kilof. Pyk. Robię sobie drzwi. No i mamy piękne drzwi. Piękne okienka. No to już sobie odpuszczę okna. osiemnaście szkła wystarczy. Czy wystarczyłoby sześć? Ale co tam? Robię ze wszystkiego. Tak potem będę powiększał ten domek, więc jeszcze szkła się przyda. Ok. Robię sobie świecące dwie dynie. No, co jest? Kiedyś się chciało zrobić. Albo tutaj może teraz tylko można. Ja pierdolę, co jest. Chyba że się postawi i na to pochod do tego nie.
O, spierdolili dosłownie teraz tego Minecrafta i wiadomo, o co w nim chodzi. <sighs> Dynia. A, pod spodem się stawiało dynię. Znaczy pochodnie. Dobra, dobrze wiedzieć. Tutaj będzie po środku łóżeczko. A na razie to wszystko zostawię. Kilof to sobie zostawię. Nożyczki przeniosę tu. O, teraz złowieszczych owiec trzeba szukać. Krowy. Oj. No, ładna polana. A owiec nie ma. Zerknę na zegarek. No, dobra, i to jest już chyba moment, kiedy będziemy musieli się żegnać. Zapraszam do oglądania następnych filmików. Na sto procent będą. Będzie też z Mass Effecta. Już chyba dzisiaj nawet nakręcę. Nie wiem. Ok, więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, jeśli chcecie, jeśli się podobało. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.